Cześć wszystkim widzowie, to ja, Ravix, i dzisiaj gram w grę, w której chodzi o to, że mamy jakby trenować rekiny, dropić pety i po prostu no, iść na rejsy i zdobywać takie opucharki. Ja mam trzy tysiące pięćset pucharków, sobie kupię jajka takie o. Aha, nie mam miejsca w inwentory, no to craft all. I mam dużo miejsca teraz. Alien. Bo to kosztuje pięćset pucharków, to jest mega dużo, ale no. Dobra, Trail Shop. Kupię sobie takiego za tysiąc pięćset. Claim. Prezenty za darmo. I jeszcze jednego jajka. O, Bunny. Epic i on ma siedem i dziewięć iks. To jest mniej o wiele. Niestety. Ale dobra, Golden Machine. Spróbuję go zrobić gold. I udało się. Co jest? Ile on teraz ma? jedenaście! jedenaście iks. No to jest dobre. Dobry taki. Taki X, taki jedenaście. No to jest Sigma. Dobra, trenujemy się. Zarobię teraz dwa tysiące siedemset za jednego takiego, jakby za jedną sekundę. Na jedną sekundę zarobię prawie trzy koła. I za chwilę mam milion mocy. Więc pójdę znowu na rejsa i zrobię sobie milion siedemset, żeby móc pójść tam się trenować, tu o. I jeszcze co muszę zrobić, to jest kupić jakieś trailsy. Nie kupiłem tego equip. Kupić trailsy, kupić jajka. No to jest nowy rejs. Dobra, lecimy. Miau, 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 miau. To jest taka gra na znudy, jak ci się nudzi albo jeszcze coś. Mi się na przykład nudzi, ja po prostu sobie nagrywam z takiej gierki. No. Jest fajnie tak o sobie.
No już mam prawie dwa tysiące pucharków. I mam milion mocy już. Też zapomniałem powiedzieć. O, mam prawie pięć tysięcy. Co jest? I prawie przeszłem to całej. Dobra. Nie wiem. Nagrywam i będę miał chyba to, takie coś, że będę musiał tutaj już lecieć. I bym musiał dojść do pięćdziesięciu koła w tym, w tym filmiku. No i będą chyba odcinki z tego może. Będę grał na różnych krainach. Aha. Jakiś, nie wiem. O co z tym chodzi? Bo nie wiem. Jakiś takie fish bank jest. Nie wiem, co to jest. W ogóle. Open bank. sto. Aha. Nie, ukradło mi. Ukradło mi moje. Ale mogę przyjść tu, nie? Tak, mogę. No to teraz bym musiał jakieś lepsze pety mieć w ogóle. A rebirfa mogę zrobić? Nie jeszcze. Dobra, otworzę jeszcze jedną skrzynkę Alien. Nie opłaca się, opłaca się to otwierać. I z tego paroty dropić, ale no nie za bardzo te paroty dropią w ogóle, więc nie wiem.
Labubu egg. Dobra, chwila, bo laguje. W ogóle tu chyba trade nie można robić. Nie, można. Aha. Rebirth pięć times, żeby robić trade'a. No to dobra, no. Trzeba się pocić na tym. Trzeba stać tu w miejscu? Nie, ale no. Trzeba chwilę pozbierać sobie powera i pójść, pójść pobiegać po prostu. Ale że on ma takiego szarka już. Za ile to jest? To jest chyba za robuxy jakiś. Hmm. Ej, patrzcie na to. Wystaje tu w ogóle. To jest co? Myth Event. Tu już są takie szarki. Mhm. O, to. Hot Summer Event. Nie wiem, co, co to jest w ogóle. O, Hot Summer Event. Event. Aha. Serio? Co? Equip. Dostałem Peta X sto i dostałem jeszcze szarka? Ej, to fajnie. Fajne to. Dobra, pięćdziesiąt sekund zostało, nie ma co. X sto to ile ja teraz zarabiać będę? dwadzieścia koła? siedem koła. O, jajko. Proszę, żebym dropnął takie coś, albo takie coś, albo takie coś. Nie te dwie rzeczy. No, dropłem to. Chwila, to. Na co jest dwadzieścia trzy procent, a tak mocno chciałem co innego. A dropłem to. Czemu? Nie. Ale dobra, nic, nic z tym się nie stało. To i tak jest dużo. Ale no. Gdzie można wziąć ringsy w ogóle? Albo tutaj jest takie coś jak food vendor jakiś. Na przykład buy fish food. Ja chcę kupić za pięćdziesiąt koła. Parę sobie kupię, cztery kupiłem i co teraz? Mam tu feed kliknąć. I'm full. Aha.
Nie rozumiem, chyba dostanę tego rekina właśnie. Ale to muszę sześć dni pod rząd jeszcze wchodzić. Czyli jutro, pojutrze, a mi się nie będzie chciało raczej. Więc no. Więc sobie się potrenuję jeszcze chwilę. Jak ja to odrobiłem już. Za taką małą ilość czasu. Ja mam jeszcze minutę i trzydzieści sekund do trenowania się. I pójdę na kolejnego rejsa. Rebirthy to X trzysta pięćdziesiąt hatch. Finish sto race, craft trzydzieści pets. Every play piętnaście minut every day, czyli każdego dnia mam grać piętnaście minut. Weekly challenge, ale to siedem dni pod rząd jeszcze. Znaczy siedem dni pod rząd trzeba robić, a jeszcze zostało pięć. Czyli jutro, pojutrze i tak dalej. O! A i co jest? Kupię sobie. Gdzie to jest to, nie? Ta, a ta ma pięćset kotców. Sobie kupię tą. Equip. Nie wiem, co ona daje, ale... Co ona w ogóle daje? pięćdziesiąt wins, dziesięć luck i acceleration. Nie wiem, co to jest acceleration. O, milion mam. Dobra, jeszcze czternaście sekund. Ja już mam milion, jestem mocarny. Jak ci się nudzi, to ta gra jest nawet spoko. Chyba że nie lubisz jakichś takich o tajkunów. Believe in yourself, you have limited potential. Rozumiem. Przez to, że nie umiem angielski za bardzo, to nie rozumiem. Więc jest słabo, ale chyba to jest dobrze dla mnie. W moją korzyść. Więc jest git. O, ten mnie przegoni od razu. Jak on ma bilion siły chyba. Aha, że to mi od razu robi taki start. No to i tak wolno lecę. Widzicie, jak ten leci, ten leci. A ja lecę tak. Jak ślimak w ogóle. Jakiś. Nie wiem. Dziwne to, ale ok. Od pierwszej kamerki się... Cześć.
Cześć. Ej, ładna czy nie? Nie. Nieładna. Plus pięćdziesiąt pięć winów, to gdzie ja jestem dopiero? Tu! Serio? Ja muszę dojść tu za jakieś pięćdziesiąt sześć sekund. Jak ja nie zdążę. Ale ja mało dostanę. Trzeba się upgrade'ować, żeby być takim mocnym jak te dwa chłopy. Na przykład i jak ta dziewczyna jakaś. Labubu egg. Labubu! Labula, proszę, zdążę? Nie, tak, tak, zdążyłem. Sigma, skibidi. Muszę jeszcze się upgrade'ować. Chwila, czekaj, co? A jak pójdę z nim na rejsa? Dobra. Nie chcę się na rejsa iść. Mm. Lecimy. Trening. Quest i quest. Czyli muszę przyjść dnia trzeciego i dostanę trzydzieści x, czyli jutro. Dzień czwarty siedemdziesiąt pięć x, dzień piąty Nani, dzień szósty sto x. Ej, a to nie miało być czasem dziesięć x? A dostałem to jako sto x, trzysta x, siedemset pięćdziesiąt x, tysiąc x. Patrzcie. sto x, nie?
A tu pokazuje tam, pokazuje dziesięć iks. A jest sto iks. To jak to? Na czym? Czekaj, co? Nie rozumiem. Dziwne to trochę. Dobra. dziesięć sekund zostało do końca tego rejsa i idę na następnego rejsa. Brr. Bum, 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 bum. W dwa miliony raczej nie wbiję, bo mi się nie chce. A może? Chwila. Dobra, wbiłem dwa miliony. Jest! Tak jest, idę na rejsa. Na kolejnego. Chwila, bo mi myszka nie działa. Ja myślę, co jest nie tak. A mi myszka nie działa w ogóle. No i teraz jest fajnie. Lecę. Dwa koła pucharków, prawie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Dwa koła pucharków. Uhuhu. N, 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 n. Wow, wow, wow. Dobra, mamy dwa sto koła pucharków i trzydzieści pięć tysięcy studs. Nie wiem, co to jest. No, mamy dwa dwieście trzydzieści. Dwa pięćset. Jak ja podskoczyłem? Czekaj, co? Ja nic nie klikałem, teraz kliknąłem dopiero. Ale przedtem nic nie klikałem. Ale ten rekin wygląda. Chwila, bo już mam pięć koła pucharków. pięć, dwie sekundy, sekunda, dobra, leave. No. Fajnie, fajnie. Dobra, na tym skończę. Dziękuję za oglądanie. Było mi bardzo przyjemnie, tak mówię prawie za każdym razem. I elo!